Tak, tylko tak. Jeszcze nie uklękłem, ale tak.
Ja chciałem jeszcze, żeby...
Tak, ja wszedłem jak do tego.
Który rok?
Dobrze. To się może spytam, gdzie my znajdujemy się, gdzie?
No, znajdujemy się, to jest Sanktuarium Maryjne Zjawienie, ulica Wróblewskiego, bo to Zjawienie, my potocznie mówimy wszyscy, że to jest Zjawienie. Tu kiedyś była ulica Zjawienna, ale później jak komuna to zmienili na Wróblewskiego, prawda, z 16 tutaj zmiany są takie, poszło to w złym kierunku. I właśnie 59 lat temu, ja będąc tu z mamą na tym placu kaplicznym, <clears throat> żeśmy byli na mszy o godzinie 9, tak jak dzisiaj, ta msza wtedy była 59 lat temu i przyszła pani Selińska, Barbara z Radzymina z ulicy Norwida. <clears throat> Ona przyszła tu o kulach, nie chcieli je ludzie znajomi podwieźć, ona powiedziała, że ona dojdzie, bo wyszła wcześniej, żeby zdążyć na godzinę 9. I klęcząc właśnie na podniesienie, wstała na mszy świętej o godzinie 9, już nie używając kul. Kule zostały tutaj u nas tu na dzwonnicy, ale później jak to były czasy, wiemy jakie czasy, milicjanci te kule <clears throat> zamknęli kapliczkę łańcuchami, nie dawali ludziom tu się spotykać i kule później gdzieś wywieziono. Tutaj zabrano po prostu. I ta pani żyła ładne, ładne parę lat. Nawet ja ją tam pomagałem, bo byłem w Radzie Miasta Radzymina wtedy, byłem wiceprzewodniczącym Rady, zawsze tam ją wspieraliśmy. I żyła ładne, ładne parę lat. Także jest, tu jest, to jest prawda, bo myśmy tu byli i myśmy to widzieli. I dlatego ja chciałem dzisiaj, wspomniałem o 9:00 na mszy świętej, żeby przekazać potomnym, że nasze zjawienie to jest tak jak góra Tabor. I my powinniśmy wręcz przekazywać młodemu pokoleniu, bo nasze pokolenie odejdzie i to pójdzie w zapomnienie. Ja jestem opiekunem tej kapliczki dokładnie 28 lat. Opiekujemy się tutaj z państwem Dobczyńskim i Miałem jeszcze takich dobrych pomocników. Grzegorz Wojcieszkiewicz, zmarła się msza była dzisiaj za niego, taki mój doradca, bo to starszy ode mnie. I tutaj cały czas robimy, zmieniliśmy dach, dachówka jest ze Śląska sprowadzona, ja sprowadziłem. Odnowiliśmy, ten dach był, tak jak mówię, 1926 rok, no więc można policzyć, ponad 100 lat miał ten dach. Ale to wszystko, jak zdjęliśmy dachówkę, to jak puch rozleciały się krokwy, a tak to stała. Nie było żadnego problemu, naprawdę. No i uważam, że to też Matka Zjawienna, która czuwa tutaj nad nami. A wiemy, że przez Maryję do Boga. Nie da się inaczej, prawda? I zawsze ja przychodzę tu, jestem tu prawie codziennie. I wypraszam. Najpierw dziękuję, a później wypraszam Matkę Zjawienną o ochronę rodziny, nas, ojczyzny naszej, bo to jest tak bardzo ważne. Jak przyjdę tu do tej kaplicy, to wychodzę z niej, jakbym był, nie wiem, rosnę, jakbym miał siłę, kurczę, jak titan. Tak jestem podładowany, podbudowany, bo ja nie biegam, nie obnoszę się, tylko sobie po cichutku przyjdę tutaj, klęknę, no klęczę i siedzę na ławce, zależy jak tam, bo trochę mam kłopotów, bo miałem też dwa małe udary i prostata, no wszystko. Mam tyle chorób, że sam nie wierzę ile. I jestem. I ja jeszcze jestem. I jestem pewny, że ja jestem tego pewien, że Matka Boża chroni nas, mnie, całą rodzinę i uważam, że ja nie układam żadnego dnia swoich działań. Jestem siódmą kadencję radnym. 4 byłem w Radzie Gminy Miasta Radzymina, a teraz jestem powiatu wołomińskiego, trzecią kadencję radnym. Dostaję dużo głosów. W tej kadencji mówią, a to dziadziuś, dziadziuś, 70 lat. Dostałem 700 głosów więcej jak w poprzedniej kadencji. To jest tak, tak bardzo dla mnie ważne i wiem, że jest przesłanie boskie, jeśli człowiek idzie drogą Chrystusa, ale trzeba być w łasce uświęcającej. Ja wstaję rano i nie układam dnia, wierzcie mi. Tak się zdarza, że siadam w samochód, nic nie planuję i jadę. I dojeżdżam do jakiegoś dobrego celu. Kurczę, mówię, matko moja, dzięki. Miałem też tak ostatnio, bo ja też stawiam i krzyże, przy kapliczkach pomagam, no bo tam mamy parę złotych, parę groszy, tak jak mówię, gadżet ten pan powiatowy, no to można to. Na przykład wczoraj pojechałem na Floriana i kupiłem te piękne dwa świeczniki pozłacane.
Bo mówię dziś na to święto, żeby to było. Ale wrócę, że jak jest człowiek w łasce uświęcającej, to Bóg przesyła. Ja to sprawdzam już na sobie, że przesyła pomysły, podrzuca mi. Pojechałem 2 lata temu na grzyby, bo pochodzę z takiej wioski z Rudy, 4 kilometry stąd, tylko ja już jestem 59 lat żonaty. Jadę samochodem, droga równo, wszystko i w pewnym momencie samochód mi skręca w takie doły, w taką marną drogę. Dojeżdżam, a tam krzyż prawie leży. Słuchajcie, nie pojechałem prosto, tylko coś. Zajechałem, Boże. Zadzwoniłem do kolegi. Mówię, Ryszardzie, bracie Ryszardzie, jest działanie. Musisz przyjechać. No i jeździmy tam aż prawie do Zuzeli, tam kardynał Wyszyński, świętej pamięci nasz wielki kardynał, prawda, bo to przyjaciele z naszym Ojcem Świętym, wielkim Janem Pawłem II, to jest zacni ludzie. Mój Boże, takich następców pewnie nieprędko będzie nasza ojczyzna miała. I przyjechał, ja mówię, ja, Ryszardzie, jedź, załatw. Ja zapłacę, zamontowaliśmy. W paru miejscach już namontowaliśmy. Ja kiedyś jak jeździłem z prasą katolicką, to jeszcze jak był biskup Romaniuk w diecezji warszawsko-praskiej, ordynariusz, tak wysoki teraz, wiadomo, dziadziunio już jeszcze żyje, ma już, bo piękne lata ma. Ja go poprosiłem, czy mogę księżom przypominać o kapliczkach, o krzyżach, a on mi mówił, Pawlo, o Pawlu na mnie mówili i mówią tam hierarchowie myśmy postawili. Oczywiście. Ja jak zajeżdżałem, nieraz jak widziałem jakiś krzyż, kapliczka sobie mówię tak, księże proboszczu, no trzeba by było to jakoś zadbać o to. A ja mówię, no nie wiem, biskup Romaniuk się pyta, od proboszcz, to się zrobi, to się zrobi, kurczę, nie no, bo to zawsze trzeba to. Przecież dla nas, my jako bracia i siostry, ja dzisiaj też powiedziałem to, przed błogosławieństwem poprosiłem księdza o głos. Nauczmy się kochać ludzi, bo nie wiemy, za chwilę może nas nie być. Co po nas zostanie? Jeśli ja kupiłem świeczniki, one zostaną. Przecież ja ich z sobą nie zabiorę. Ja zawsze powtarzam ludziom, że trumna kieszeni nie ma. Róbmy, żyjmy po ludzku, idźmy drogą prostą, bo my, jak już będziemy stali przed Bogiem, To tam nie ma mecenasów. Każdy czyn, prawda? Będziemy stali. Ja mówię, waga apteczna. I ja to tłumaczę ludziom. Ja to bardzo rozumiem, bo ja za młodu to taki nie byłem, no jak to w życiu, jak to młody człowiek. Ale ja teraz to rozumiem. Prowadzimy to majowe, teraz czerwcowego, no na razie nie, bo już <clears throat> przepraszam, tych ludzi się nam sporo wykruszyło. Ale <clears throat> jak ja tutaj, jak tu się ożeniłem właśnie w Radzyminie, to spotkał mnie taki człowiek, Jasio Kobus, pan Jan Kobus. <clears throat> No i żeśmy tam mieliśmy taki mały zatarg. No bo ja tak. No i facet. I później go przeprosiłem na drugi dzień. A on mówi do mnie tak, ja się na ciebie nie obrażę, ale jak przyjdziesz na majowe. I jak przyszedłem na majowe, jak zaczęliśmy śpiewać, on mówi do mnie, że chłopie, z takim głosem, to ty będziesz na majowe przychodził, ja wtedy nie będę się gniewał na ciebie. Co miałem zrobić? I jak zacząłem przychodzić, tak mnie to wciągnęło. No i po 2 latach zaprosili mnie na spotkanie na Kamionek pomocników Matki Kościoła, a tą grupę prowadził ksiądz Buchajewicz. I później poproszono mnie do Lasek, do niewidomych. Moi drodzy, ja tam pojechałem. Moja Matko Zjawienna, jak ja zobaczyłem uśmiechniętych ludzi niewidomych, to ja mówię, kim ja byłem do tej pory? Panie, ja widzę świat. A ci ludzie i sobie tak w domu później zamykałem oczy i Boże, Jezu. To wyobraźcie sobie, że jak ja się spotkałem z kolegami, bo kiedyś mieszkałem trochę w Łomie, tam, no różnie to bywało. A moi drodzy, kolegów spotkałem, jak zaczęli coś tam przeklinać, ja mówię, nie można kląć. A mówię, ty zwariowałeś? Co się z tobą zadziało? I ja to zawdzięczam Maryi, że ja tak. No i za rok czasu podpisali dokumenty i ja złożyłem ślubowania na pomocnika Matki Kościoła Rycerza Maryi. Od tamtej pory idę tą drogą, no właśnie tak 28-29 lat temu. Idę tą drogą i dobrze mi z tym. Kładę się spać, się cieszę. Wstaję, dziękuję Bogu, Maryi, że wyprasza łaski dla mojej rodziny i dla mnie, że żyję, że jeszcze żyję. No bo cóż, ludzie niektórzy nie rozumieją, Że to życie na ziemi to jest dzierżawa. Wieczność to jest szczęście, jeśli Bóg otworzy bramy niebiańskie, jeśli Maryja wyprosi. Ale jak człowiek żyje i wie, bo ja zawsze tłumaczę swoim znajomym, pamiętajcie, rozumiesz i grzeszysz, to czynisz gorzej jak ten, co nie rozumie, bo ty wiesz i świadomie grzeszysz. Przecież tutaj przeminęło. No ja niedawno miałem 18 lat, już jest 71 i trzeba się przygotowywać, bo ja już, u mnie jest jesień życia, z życia za chwilę będzie zima, jak to ja mówię swoim językiem. I trzeba stanąć. I co powiem, że co nie mogłem, nie chciałem. Niektórzy mówią, bo wiesz, bo mam czas. Nie masz czasu, bo nie wiesz, kiedy Bóg zapuka, tak? I trzeba stanąć. Mi naprawdę jest dobrze z tym. Wiadomo, że jak w rodzinie różne kłopoty są, ale ja zawsze wymadlam, obmadlam. Ja nawet za wrogów się modlę, żeby się ponawracali. Nieraz ktoś się ze mną spotyka i tak, dzwoni kiedyś ktoś, no bo wiadomo, że jak się jest, byłem w zarządzie teraz ostatnią kadencję powiatu, dzwoni do mnie pewna pani i mówi tak, no z opcji, no dla mnie ta opcja jest nieprzyjazna dla ojczyzny, ale zostawmy to, jesteśmy w świętym miejscu. I mówi, problem mam, bo mąż jest, ojej. Ja mówię, a co za problem masz? No, byś pomógł, bo jesteś tam nad. No więc załatwiłem sprawę. Ona później mnie spotyka i mówi do mnie tak, kim ty jesteś? Przecież my, żebyśmy mogli, to byśmy cię... A ty wyciągniesz rękę i powiedziałeś, ja wam pomogę. Moi drodzy, jeśli pomożemy siostrze czy bratu, dla mnie jest radość. Ja w domu wypraszam w modlitwach Marię Zjawienną, żeby wypraszała u Boga. Proszę, żeby to, jeśli dziecko moje, córka czy wnuczęta, Boże, kochany mój, proszę Cię, ratuj ich. Ja się obmadlam, wymadlam, bo wiemy, jaka jest teraz młodzież. Ja mam też wnuczęta, jedna ma 20, druga ma 18 kończy. Jak jest ciężko z nimi, jak jest ciężko, żeby ich ściągać do kościoła, bo Kościół to my, my tu zebrani, bo prawda, jest nas dwoje czy troje, to już jest tak bardzo ważne dla nas. I to trzeba o tym pamiętać. Ja nie jestem najmądrzejszy, ja tylko słucham, naprawdę potrafię słuchać. Jeśli ktoś jest mądrym człowiekiem, idzie drogą prostą, to uważam, że musimy się scalać. To tak jak rozmawiamy nieraz różaniec. Różaniec cały. Jakby wypadł jeden koralik, no cóż, to tak jak u nas, nie trzeba tych ludzi ściągać. I może ja czasami nawet tłumaczę i kapłanom.
Że dużo zależy, kapłanie kochany, od ciebie. Należy przyciągać, nie odpychać. Zdarzyło się tak, że nie było komu pochować człowieka. Ja się dowiedziałem, poszedłem, porozmawialiśmy, no ciężko. Ja wziąłem pieniądze, zapłaciłem. I pytam się, co jest w Biblii napisane. Umarłych pogrzebać, prawda? Trzeba to czynić. No to takie nasze życie i bardzo się cieszę. Radość moja, i myśmy tutaj zaczęli, bo ja jestem już w tej polityce 30, 28, to się wszystko tak złożyło i ta przysięga i to wszystko. Czas 2-3 lat. Niedługo będzie 50-lecie mojego małżeństwa. Żonę mam wspaniałą, bardzo dobrą kobietę, trochę nerwowa, ale luksus jest czasami na początku też dobrze. Jak to w życiu? Kobieta zawsze jak ma ster w ręku, to jest dobrze. I moi drodzy, odnowiliśmy, ta kapliczka była zaniedbana właśnie z tym panem Janem Kupsem, drzewami zarośnięta i myśmy to wszystko powoli, powoli posadzki i ta boazeria maleńka. I ta Bozia odnowiona. Teraz ostatnio, w zeszłym roku odnowiliśmy ten obraz, ołtarz główny, rama odnowiona, odmalowany, bo się rozpadało wszystko, też 4000. Na zewnątrz jest zrobiona taka obudowa. Byliście tam, to wodę, widzieliście gdzie jest, tak? Bo było tak, to dopiero mi wysycha, że i kamienna ta misa, woda stała, nie było spadku i powoli chłonęła do wewnątrz ten główny, frontowa ta ściana. I znajomy mówi, Paweł, ja mówię, słuchaj, aby było dobrze, jak ja bym zrobił z tej blachy takiej specjalnej, prawda? No i pojechałem, facet mówi 4000, ja mówię, nieważne ile to kosztuje, to trzeba zrobić. No i facet zrobił, a mówi, jak ty Dąbrowski przyjechałeś, to ja robię i się nie boję. Zapłaciłem pewne rzeczy. Wydaliśmy z kolegą 54 tysiące. No ja 20, on 34. Bo ja robię tak. Jeśli mogę coś komuś pomóc, pomagam. Oczywiście drogą uczciwą. Bo czasami jest tak, że są pracownicy podlegli, jak ja byłem w zarządzie, to byli mi też podlegli. No to nie, bo nie, no bo nie, nie pomoże, nie? <clears throat> Ja mówię przecież, abyś nie kradł, to możesz trochę nagiąć, dla dobra sprawy można coś pomóc. To ja robię tak, że ja przywożę Ja przywożę, bo tu takie maleńkie jest.
Drzwi.
Ja przywożę tych ludzi tu, pokazuję, że to trzeba zrobić. Teraz dwa krzyże odmalowane, krata i brama. Też znajomi zrobili tutaj Swiet Smak, jest taka firma Artur i Swieta w Szczochowie, bardzo fajni ludzie. Poszerzenie do wody, mówię, kurczę, zobacz jak to jest, teraz ludzie przyjdą, po błocie będą chodzić. I on to wczoraj zrobił. W ten deszcz. Można chodniczki też.
Przepraszam, ze względu, że ja mam tylko tam 5 minut.
Wszystko.
Może historię tego tutaj, tego obrazu, tego, tak? On, można o tym?
I cud jeszcze, uzdrowienie jeszcze po nam, Panie Pawle.
Bo ja mam bardzo
A, chodzi o...
Uzdrowienie, tak.
mało czasu, mało tego, 5 minut tylko zostało.
A dobrze, nie, bo ja tak myślałem, to było tam, <clears throat> bo chodzi mi o to, że chciałem z wami się podzielić tym.
Tak, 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 tak. Tak, tak.
No ja zachorowałem 12 lat temu na raka jelita grubego złośliwego. No i mi jedna kontrola, później druga, w końcu mówią, no to jak już tak będzie to wszystko w złym kierunku szło, no to trzeba będzie ciąć. I ja pojechałem na kontrol, taką już. I lekarz do mnie mówi, że coś się dzieje, bo u ciebie się cofa. Wszystko zaczyna iść, wraca wszystko na miejsce i no, plamki czerwone tam takie tylko się zostają. No i opowiedziałem o kaplicy, o Matce Bożej. A lekarz do mnie mówi taki facet, kurczę, prawie 2 metry. Mówi do mnie tak, Pawle, tak trzymaj. To trzeba iść tą drogą, bo ja jak jadę gdzieś, bo tak i tak na przepuklinę miałem siatkę, mam wmontowaną, to ja przychodzę do kaplicy, modlę się i jadę od razu znieczulony. Nie boję się. Ja idę po prostu z uśmiechem, jak mam coś być operowany. Jest moc, ja jestem pewien tego, że to jest moc Matki Bożej. Także to się cofnęło i na razie nie mogę dźwigać. No trochę wczoraj podźwigałem, bo z taczkami, z tym żwirem, no to wiadomo, że trochę tam się zaczyna, ale to wróci na miejsce, teraz będzie troszkę odpoczynku, bo dla mnie najważniejszy jest 6 czerwca, przepraszam, sierpnia. Bo 6 sierpnia dla mnie to właśnie to święto tutaj Matki Bożej nasze zjawienie. Tak jak powiedziałem dzisiaj, to jest nasza góra Tabor. Ludzie zadowoleni przychodzą, niektórzy rok się nie spowiadają, ale przyjdzie tu czy 2, czy 5 i tu się wyspowiada. Było trzech wspaniałych księży, także to tak. Ja uważam, że To jest za przyczyną Matki Bożej Zjawiennej, że ja, no po prostu, że mi się choroba cofnęła. Oczywiście, że trzeba o siebie też dbać. No bo jak człowiek zaniedba, to wszystko też może też wrócić. No, chodzimy po ziemi, prawda? Także to tak tutaj się dzieje. I cieszę się, że się opiekuję. Ksiądz, nie powiem, bo tam nie stwarza problemów. No ale ja też nie wyciągam ręki o pieniądze. Także ksiądz zawsze błogosławi. I robimy to, co robimy. I się cieszę, bo powciągałem dużo takich ludzi, którzy byli nastawieni bojowo, jak to ja mówię, ale jest taki moment, że jak ktoś zachorował, mówi do mnie tak, dzięki Ci. Mam się gdzie odwołać i poprosić. Nie myślałem, że tak mi przyjdzie czasem, jak widzisz. Warto było zrobić, pomóc, a teraz prosisz. A jakbyś się odkręcił plecami i poszedł, to nie wiem, czy zostaniemy wysłuchani, bo my musimy wypraszać. Żeby wyprosić, musimy być własnym sercu, że Matka Boża mogła poprosić Króla Świata całego, Boga Ojca Wszechmogącego, tak? Bo to tak jest. No jak ja mogę prosić, jak ja będę niedobry, będę niszczył ludzi i będę... Przyjdę i Matko Zjawienna, no Boże, to się chyba mija z celem. Idźmy drogą prostą. Łatwo, lekko i przyjemnie żyć. Czyńmy dobro. 10 przykazań, tak jak dla mnie w tej chwili, to jest luks. Wystarczy. 10 przykazań to jest podstawa życia człowieka, to jest fundament. Tak jak mówię, życie moje przeminęło szybciutko. Niedawno już tu, a to już proszę, zaraz 50-lecie ślubu. Mój Boże, piękne, wspaniałe. Ja mówię, ludzie, nie poprawiajcie, co Bóg stworzył. Bóg stworzył tak pięknie świat. Każdy ptak, każda gałązka, każda roślinka. Bóg to tak pięknie stworzył, nauczmy się to kochać. Ja to nieraz siadam w domu na ławeczce, różaniec wezmę, cichutko sobie siedzę tam przy